Jak dostać pracę w Akademii Pogoni? Jak się dostać do Akademii Pogoni? Jest w ogóle taka możliwość?
Jest, jak najbardziej, że jest. Mamy takie wyróżnione jakby trzy ścieżki, trzy i pół można powiedzieć, trzy ścieżki dotarcia do nas do Akademii. Pierwsza ścieżka to jest taka ścieżka, z której korzysta ostatnio najwięcej trenerów, trenerów bardzo młodych, trenerów, którzy zaczynają albo są na starcie. To jest ścieżka, która polega na tym, że kończysz kurs, czy to jest kurs Grassroots C, czy UEFA B, najczęściej zdajesz go z wyróżnieniem. My dostajemy informację, jakby obserwujemy ciebie, bo to też nie jest żadna tajemnica, też część z nas trenerów jest edukatorami na tych kursach, środowisko szczecińskie, umówmy się, to nie jest Nowy Jork czy Londyn i takie informacje gdzieś do nas docierają. Natomiast jest to ścieżka no i łatwa, i trudna, bo ona zakłada, że początek tej pracy to jest taka praca, powiedziałbym, na przetarcie się, na poświęcenie, na wprowadzenie się, ale z tej ścieżki spora część młodych trenerów korzysta. Część z nich zostaje, rozwija się jakby dalej w naszym projekcie, rozwija się dalej, awansując. Niekoniecznie jakby mówiąc o awansie mam na myśli to, że przechodzi do kolejnych starszych kategorii, bo też jest temat jakby takiej specjalizacji. Być może za chwilę o tym też będziemy mogli porozmawiać. Natomiast mówiąc o tym, że się rozwija, mam na myśli to, że staje się coraz bardziej wiodącym trenerem, zyskuje więcej doświadczenia. Za tym też chcemy, żeby dopiero po czasie podnosiły się apanaże, podnosiły się pieniądze. I to jest taka podstawowa ścieżka. Jeżeli do tego się dokłada, że jest to nasz były zawodnik, który gdzieś był chociażby w akademii i jakby wie, jaki to jest zaszczyt i jaka to jest duma być zawodnikiem Pogoni Szczecin, to jest to kapitalne rozwiązanie. To jest jakby ścieżka pierwsza. Druga ścieżka, z której też korzystamy, na chwilę obecną troszeczkę rzadziej, ale ostatnie też przykłady pokazały, że potrafimy i możemy i nie jest to dla nas jakby też i ekonomicznym problemem, brzydko mówiąc, ściągnąć czy pozyskać trenera topowego w pracy z młodzieżą. No zdecydowanie lepiej dla nas, żeby to był trener wywodzący się tutaj ze Szczecina, z tych okolic, bo my chcemy budować całą naszą kulturę w oparciu o środowisko, w oparciu o Szczecin, o województwo zachodniopomorskie. I tak ostatnio trafił do nas trener Paweł Ozga, który dzisiaj jest trenerem zespołu rezerw, więc to jest druga też ścieżka rozwoju. I trzecia ścieżka jest ścieżką też bardzo prostą. Trenerzy przesyłają swoje CV. Nie wiem, czy ty zwróciłeś uwagę, czy ktoś ze słuchaczy, że jakiś czas temu prowadziliśmy otwarty nabór, czyli daliśmy normalną, otwartą informację i jakby z moich obserwacji wynika, że chyba byliśmy jedną z nielicznych akademii, która coś takiego zrobiła.
Jakby naszym zamysłem było coś innego, bo ja jakby współorganizując ten proces przewidywałem, że odezwie się do nas dużo trenerów, ale dużo trenerów miejscowych, a my dostaliśmy bardzo fajne CV, kapitalne CV, ale z całej Polski i gdzie biorąc pod uwagę to, co ci ludzie tam robili, można sobie szybko przysymulować w głowie, ile oni za to dostają pieniędzy i można mieć już z tyłu głowy wizję, jaką trenerzy myślą, że w akademii się zarabia, a to u nas tak nie wygląda. I nie chodzi o to, że ogranicza nas ekonomia, bo tak nie jest i pewnie z każdym rokiem będziemy coraz bardziej skuteczniejsi. Wierzymy też głęboko, że będziemy wychowywać coraz lepszych zawodników, oni się będą też pewnie gdzieś i kiedyś sprzedawać, część tych pieniędzy będzie doinwestowywać akademię, w to pewnie też gdzieś mocno, mocno wierzymy, natomiast my nie zakładamy takiej sytuacji, to znaczy bardzo jej nie chcemy, może w jakichś właśnie wyjątkowych sytuacjach, że jest trener gdzieś jakby w sąsiednim klubie, który no, wydaje nam się, że jest trenerem dobrym, wiodącym i mamy możliwość, żeby go do siebie wziąć, on jest z tego powodu bardzo zadowolony, to wtedy tak. Natomiast my nie szukamy, naszym celem jest rotacja trenerów, ale ja bym ją określił na poziomie 20%, czyli 80% to jest ta nasza kadra, ci, którzy zostają. My chcemy sobie tak brzydko, nie brzydko mówiąc, wychować tego trenera. My chcemy, żeby ten trener przechodził przez ten nasz system, nasz proces, bo wtedy my mamy gwarancję, że on jest lojalny. My mamy gwarancję, że on się z tym utożsamia. My mamy gwarancję, że on jest cierpliwy. My mamy gwarancję, że on jest pokorny. A to są jakby walory, takie to fundamenty, no znowu spójne z filozofią, nie? Więc to jest to takie wybijanie ze strefy komfortu. No łatwo byłoby pościągać, zrobić nabór, nie wiem, trenerów z Elite Youth czy z Pro, dać im bardzo dobre pieniądze. No naszym zdaniem to nie jest po prostu nasza wizja, to nie jest nasza droga. Czy to jest dobre, czy złe, ciężko o tym dyskutować. Dzisiaj my rozmawiamy z perspektywy tego, co jest u nas, co się nam sprawdza i w co my bardzo mocno wierzymy.